Czekaj. Poniedziałek rano. Znowu na robocie.
Witajcie.
Witajcie. Tutaj pokażę, co klient w weekend zrobił. Tu sobie tę pętlę kabli, która była, sobie poskracał, powpinał na nowo do licznika. Także szacun do niego. Bierzemy się za tę pajęczynę rur. Wszystko już wiemy, co gdzie jest.
Bardzo ładnie. Kabel od prysznica, który tu szedł, który widzieliście, też go obciął, usunął, wypiął z bezpieczników.
Tak, też usunięty. No co, no, trzeba działać.
Śmieci, całą furę śmieci powywoził, także kolejny klient, który ogarnia temat.
Ogarnia. Tak jest. A Marek tu wycina, bo musi zostać ten kawałek desek, bo na tym siedzi ściana.
Ściana siedzi na tym.
No. A my sobie tutaj damy płytę.
Kiedyś mi to było takie w ogóle tak, jak widziałem, że
Do mnie to dali jest taki, że...
no, tak, że murowane ściany siedzą po prostu na deskach wymurowane.
No.
Albo że jakimś drzewem poprzekładane, nie? To takie wow.
Teraz już to nie jest wow.
Wow.
Dobra. Włączyła się lampa, włączyła się. Tutaj w korytarzu mamy taką rurkę, która wychodzi stąd z łazienki. Idzie tu, potem skręca tutaj. Czekaj, bo się tymi gwoździami przebije, skręca tu na dół. Tam jest kolanko, idzie w lewo, pod łazienkę znowu i potem na dół do kuchni. Także trzeba się tego pozbyć, bo to ohydnie wygląda. Czemu tak zrobili? Nie wiemy. Ale będzie łatwiej to tu przerobić z tej strony. Tak się mi zda.
Ale mówiliśmy o tym, że trójnik tam jest, nie? Więc może tam jakąś umywalkę jeszcze mieć dodatkową, może coś.
Może to jakaś umywalka była albo coś.
W starych domach to tu różnie bywało, że mieli jakąś umywalkę gdzieś na korytarzu albo gdzieś jeszcze dodatkową.
No. No. Dobra, trzeba działać.
No. Nowe podłączenie odpływu z wanny zrobione. Wszystko sklejone na sztywno, żeby nie było opcji, że gdzieś coś cieknie, jak już to zabuduję. Tu musiałem pod kątem wiercić, bo tutaj ten dach jest dużo niżej niż sufit w kuchni, więc jakbym sobie za mały kąt ustawił, to bym mógł zakończyć moje działania pod sufitem w kuchni. A teraz Wam jeszcze pokażę, którędy woda prędzej odpływała.
Tu woda schodziła po ścianie. Wychodziła na zewnątrz. I zaraz wam pokażę. Tu wychodziła rurka. Już właściciel sobie to bardzo ładnie tutaj zachlapał. Cementem. Szło po ścianie. Tu gdzie uchwyty, dziurki po uchwytach są. I wchodziła tu do rynny. I właściciele mówili, że całe jak woda się zlewała, oczywiście z kąpieli, to tu piana, wszystko się <laughs> budowało, podnosiło. No ale już to jest poprawione.
I can feel the beat. Już po 17, a my tu dalej w pracy, ale tak, ale się udało.
Po 17 już? Czy mówię jeszcze raz, 16 jest?
No godzinę temu. Ale się udało wszystko zrobić. Kanalizację też się już udało przygotować. Wodę całą przerobić, pozbyć się tych wszystkich pająków z rur, co były. Że teraz jeszcze pozostało nam przykręcić tylko płyty na podłogę i spadać do domu. Tutaj taki wynalazek macie, patrzcie. Skropliny z pieca podłączone są do pompki przy piecu. Są pompowane do kanalizacji.
I wężami przez dom.
Wężami przez chałupę są pchane. Kto by to pomyślał, nie? O. Jak się czujesz, Marku, na dzisiaj?
Ja nie. Ja nie, Dębica.
Jak się czujesz na dzisiaj?
Bardzo dobrze.
Jesteś zadowolony z progresu?
Bardzo.
Tak?
Bardzo, no.
Multitoola mogłeś nie wyciepać, bo będę używał zaraz.
A. Sorry, mama.
I never meant to hurt you. Dobra, coś, jakiś przekaz do tysięcy oglądających masz?
Myślę, że fajnie jest, bo wiecie jak to jest, nie?
Fajnie jest? Czy polecasz pracę na budowie, ogólnie remont i takie rzeczy, żeby robić? Czy lepiej się zająć czym innym?
Do 30 roku życia polecam. O!
A potem iść na studia.
A później trzeba myśleć o zmianie kariery.
Póki ciotki nie ma, to nagramy wtorek rano. Tak jak Marek wczoraj zakładał, farba odchodzi bez moczenia nawet.
Tak przypuszczałem, że to...
Więc trzeba to pościągać.
A to już z doświadczenia takie rzeczy wiemy.
Tu już górną warstwę tapety Marek ściągnął, teraz to wodą zleję. O.
O, kontynuację.
Kontynuacja, bo szefowa tu z kawą chciała iść, to
Kontynuacja, bo o 9 rano zacząłem drzeć sufit.
kawa wypita. Dalej go drze.
Jest godzina 15, a dalej zdzieram.
A ja zdążyłem już cały prysznic zrobić.
Ale było troszkę jeszcze pomiędzy rzeczy, co też. Tam kanalizację odkuć, przerobić, zajechać na wycieczkę.
No. Będą mieć trzy wyjścia. Tutaj będzie do napełniania wanny, tu będzie fleksybilna z rurką, a tam deszczownica. Marek dokończy teraz ten sufit zdzierać. Tam kleimy płyty na te ściany.
I na sam koniec zaciągniemy ten sufit gładzią na grubo, żeby było z czego szlifować.
No, byle jak na grubo.
Byle jak na grubo. <laughs> Ej, to jest gładkie, nie? Jak się popatrzysz, to to jest gładkie.
No to jest idealnie gładziutkie.
No.
Nie tylko naciągnąć taką warstwę, żeby to było z czego ładnie szlifnąć i będzie bailando.
Żeby było z czego ściągnąć i... No. Dobra.
I nadszedł ten moment. Trzeba zagruntować. Zobaczcie na te ruchy. Przybliżę.
To mi ręka chodzi.
To nie jest tak, że to Seba trzęsie specjalnie. Tylko już jest wtorek. A co, bo ty nic nie było pite? Nie? Od urodzin? Tak?
Ja nie piję alkoholu, zacznijmy od tego.
I ręka się zaczyna trząść.
Ja jestem od tego wolny. Tak? Się śmieję. Jestem uwolniony od tego.
Wolność i swoboda. Dobra.
Popsikać ci to? To? Końcówkę?
Nie uwierzycie, sufit się udało w końcu zedrzeć tę całą farbę. Tam hydraulik już zrobił hydraulikę.
Profesjonalny hydraulik.
Tu sprzątacz posprzątał podłogę. I teraz trzeba kleić płyty. I na fajrant jeszcze później zaciągnąć sufit gładzią. Będzie elegancko.
Dobra, taki progres dzisiaj. Ściany zaklejone, prysznic, znaczy mieszacz do prysznica osadzony. Jeden wylot do wlotu do wanny, fleksik, deszczownica, sufit zaciągnięty gładzią na grubo, żeby było z czego szlifować jutro. Tu okno też obklejone. Plan na jutro wsadzić wannę, osadzić na stałe już ją, osilikonować i lecieć z płytkami. Taki jest plan. Marian, taki plan jest?
Jakie?
Czy nie słuchałeś? A to nic. Marek też dzisiaj coś zrobił. Nie?
Kawę wypił.
Kawę wypił. Potem pojechał, potem wrócił. Ale jak to szef.
Szewne. No zresztą.
Dobra, trzeba jechać do domu. I tak wzięło na Lewisa Capaldi.
Musimy tu wyświetlił trochę.
Maria. Marek, zacznę się o ciebie martwić. Środa z rana, jak śmietana, bez loda.
Na razie.
Posło. Ściany poschły, sufit też w miarę suchy. Poszlifuję gdzie się da, gdzie się nie da, to jeszcze zostawię.
Najważniejsze jest tu.
A najważniejsze jest tu, jak ładnie wycisło piankę.
To jest tak zwany Instastick, czyli
To nie jest chyba już ten Instastick, tylko jakieś dziadostwo w opakowaniu Instastick. Tu też malutkiego fiutka wycisło.
siusiaczka.
Plan.
Sisiora. O. Plan jest taki.
Ramka.
Rama na wannę dookoła, bum. Prawdopodobnie wanna jest troszeczkę szersza niż ściany, tu mamy rozstaw, tak?
Jest szersza, no.
Mierzyłeś?
Nie.
Więc tu lekko ci trzeba będzie lekko prawdopodobnie wkuć i tu lekko, być może lekko wyciąć, żeby to było równe.
Ze Tak.
Szkoda, że oczywiście nie chcieliśmy sobie 167, no czyli tak 3 cm nam brakuje, czyli po 1,5 cm będziemy musieli wjechać sobie z jednej i z drugiej strony.
Łapanie. No.
Tak?
Chyba więcej nawet.
170. Nie ma tu wygięcia takie lekkie.
171 chyba było.
170, no tak. Z tej strony, bo ona jest tak lekko.
No, po moje.
No to nic.
Bez znaczenia się wiedzie i tyle.
Bez znaczenia, nie takie rzeczy my ze szwagrem robili.
Tak jest.
Więc ramka, wannę ustawić, wpuścić, wkleić, podłożyć, zrobić ramę na panel, bo klienci kupili sobie taki panel plastikowy, no ale z racji tego, że tu będzie, albo że tu nie będzie 170 na szerokość wanny, to panel boki byśmy musieli obciąć i wtedy by się ten panel,
Bo on nie jest płaski, tylko jest taki wyginany.
on jest taki wyginany, jest taki z cieniutkiego takiego plastiku, takiego 1,5 mm może.
Wygląda jak zza komuny. Jakby to założył taki panel.
Jakby ta firma to montowała, co ta pani w tej firmie robi.
No, dokładnie.
No.
I co? Zobaczymy po dzisiejszym dniu, po owocach ich poznać, jak to mówią.
Po owocach ich poznać. <laughs> To jest dobre. W każdym bądź razie dobry news, że dzisiaj rano dom nie był zalany, a wszystko
Co było? Domnibus zalany?
dom nie był zalany.
Dom nie był zalany, ja zrozumiałem domnibus zalany.
Domnibus zalany. Domnibus zalany. Więc to jest fajne.
Czyli dobrze zrobiłem.
Czyli hydraulikę chyba tutaj Sebek dobrze porobił. W podłodze jest wszystko dobrze zrobione. Jedyne, czego nie testowaliśmy, to kanalizacji, bo zdarza się, że się czasami zapomni gdzieś coś posklejać.
Ale to był porządny hydraulik, więc kanalizacji to nie ma szans.
Ale myślę, że
No i to, co mówiłem Ci, Marku, do szlifowania.
doszlifowanie pod żaróweczkę.
Fajnie se, pięknie se pod żaróweczkę pojadę.
O, już się
Także elektryk wiedział, co robi. Moi drodzy, godzina 17:30. My dalej w pracy. Tak to wygląda. Wanna osadzona, dwie ściany opłytkowane. Teraz Marek tutaj ten panel będzie obkładał od wanny. Płytki dość słabe, no ale co zrobić? No i jutro kontynuacja płytek, znaczy, no płytek, chciałem powiedzieć kafelek, płytek.
No i może jak się uda, to fugowanie. Zobaczymy, no zobaczymy. Ciepło jest, ciężko się pracuje. Także taki progres. Myślę, że w sobotę jeszcze trzeba będzie przyjść do pracy, żeby to dokończyć, ale musimy, bo od poniedziałku już nowy projekt, więc bez sensu by było tutaj jechać na jeden dzień. Lepiej przyjść w weekend, zwłaszcza że zbliżają się wakacje i wyjazdy, także trzeba działać. Au. Czwartek rano. Ktoś tu idzie? Czwartek rano, Marek chodzi tam. Marek kosi siano. Tyle się wczoraj udało zrobić, już nic nie nagrywałem więcej. Panel od wanny też wypłytkowany. Dzisiaj przechodzimy na tą ścianę i na tą. Także prawdopodobnie, raczej na pewno będziemy to mieć wypłytkowane dzisiaj. Wszystko. Jutro fugowanie. Fugowanie i silikony i podłoga. I prawdopodobnie sobota montaż, ubikacja, umywalka, grzejnik, no i tam wszystkie te wyloty z prysznica. Świateł nie robimy, to robi sobie sam właściciel, także jest git. Lecimy. Au. Dzisiaj zrobić trzecia po trzeciej godzinie. Udało się parę wpłytek wkleić przez dzień. No już tam gruntuję pod następne płytki. Tu już jest zrobione. Tu już jest zrobione. Zostało parę płytek nad oknem i w szpaletach.
Dobrze go pracę.
O, brzegownica. A ja się biorę za sufit. Pogruntuję go, pomaluję. I będzie można działać dalej. Nie? Ciepło jak skurczybyk.
Pod oczy mi płaczą.
Pod oczy?
Pod oczy mi płaczą.
Z potu. Piątek z rana.
Piątek z rana, śmietana.
Już Marek ruszył z fugowaniem. Trzeba to wyfugować. Później co? Jaki następny step, Marku?
Fuga niech zeschniemy, to jakiś może
Podłoga, nie następny ten.
winyl na podłogę położymy.
No. Podłoga.
Wyszlifować podłogę. Troszkę.
Położę, no.
Tam troszkę ubytki są w podłodze, więc musimy sobie gap fillery. Nie gap fillery, tylko ten.
Uzupełniasz do drewna. Wood filler.
O.
Czyli uzupełniasz do drewna.
Kit.
Do drewna.
Kit.
Kit.
Kit to trzeba naciść. Dobry kit, bo
Szybko schnie.
to jest jak do aut ten sam kit.
Tak jest.
Więc z utwardzaczem, więc to moment i twarde. Można szlifować.
No.
Więc podłogę sobie pozupełniać, wyszlifować. Chwilę później rozłożyć linoleum. No i później zobaczymy, zaczniemy montaż.
Powkręcać wszystko do wanny.
Do wanny to myślę, że silikony pierwsze trzeba zrobić, nie?
A no to wiadomo, nie? Po silikonach.
No i będzie fuga sucho. Do silikony porobić. Od góry sobie zacząć gap fillery koło sufitu.
Dobra. No toż to fajnie. To ci dziękuję.
No i coś tam zrobimy.
Idę przemywać. Idę się podmywać.
Jesteś przemywacz? Przemek wacz.
Strasznie brzydko to wygląda, Marku.
Co?
Taka czarna fuga. A wiesz, co jest w tym fajnego? Że brudu nie będzie widać na tym, ani nie będzie wychodzić tak syf.
Oczywiście, że tak. Of course.
No, jak masz ograniczenie fajne. A ja po tę gąbkę przyjadę i tak udupcę ten sufit i tak. Więc
No a zawsze to już mniejsze szanse, że te
no.
nie błota na tym suficie. Poza tym szanuję twoją pracę, więc patrz, jak to jest twarde, jak to na biurze.
Możeś nie przeczytał karty technicznej, jak to możesz zrobić.
Twarde, jak kamień. A na ścianie dwa razy przeciągniesz i znowu zaczyna jechać.
Źle rozmieszane.
Patrz, parę już płynie.
Wiesz? Źle rozmieszane. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, co Marek źle zrobił, że mu to tak twardnieje ta fuga w wiaderku. Tak wyszła podłoga. W ten oto sposób. Fajny wzór. Marek tam się męczy z silikonem w rogu, bo płytki mają takie ząbki i jest kolorowo. Dzisiaj będzie dniówka przy tym, przy
Kolorowe. Przy dwóch rogach.
dwóch rogach. A to nic. Trzeba lecieć dalej. Teraz przykleję tą podłogę i będzie można się brać za silikon koło podłogi i montaż. Nie? Jura? Co? Gdzie to ładne, czy nie?
Masakryczne. No.
Uskoki same, nie? Więc wysilikonować i zrobić to ładnie, to...
To nie rób tego ładnie, tylko na wiesz jak. Byle jak. Nie?
Nie da się.
O panie. Pokaż moją koszulkę?
Gdzie po? O, koszulka. Koszulka po tuningu. Sebastian poszedł po narzędzia i go ten koło busa tam psy pogryzły. Na szczęście tylko mu rękawy odgryzły. Od silikonu żeś ty. Test. Czy się nie leje?
Och, kurna!
Ło, panie!
A powietrze nie lubię.
Gejzer. O, widzisz jak ładnie podeszły do góry ty? Oczywiście zabrakło nam przedłużek prostych,
Trzeba było z kolanek uskoczyć.
ale na kolankach też przepiękne.
Też jest dobre. Kibel. Działo. To jest najlepsze.
Elegancko tego. To jest grzejniczek.
Czarny grzejniczek i srebrne te zaworki.
Tu też już wszystko pozakładane, ale jeszcze tu nie testuję, bo tu muszę silikon dołem walnąć.
A nie ma co testować, bo to ja robię, to będzie wszystko działać.
Na brzegach już jest. Zostało założyć grzejnik.
Patrzcie. Jak to ładnie pasuje.
Dobre to będzie.
Do starej chałupy.
Taki se to kupili, taki to będą mieć.
Człowiek.
Takie oczywiście. A zresztą.
Co ci powiem? Liquid PTF i mi trzyma. Nie ma.
W każdym bądź razie. Grzejnik do zamontowania, drzwi z powrotem powiesić. Tu silikon położyć. Okno wyczyścić i silikony koło okna zrobić. I założyć jeszcze screen. Taki przebrzydki składany. Ale będzie. Także działamy jeszcze. Jest godzina chwila po czwartej, więc jeszcze jest 2-3 godzinki i może to będziemy mieć.
Czasu mamy dość. No. Będzie to. No. Prawie kończymy, znaczy na dzień kończymy. Zostało nam jeszcze założyć szybę w prysznicu. I takie pierdoły, nie? Uchwyt na papier toaletowy.
Na papier.
Tam taki koszyk w rogu chcą założyć. Drzwi musimy z powrotem założyć. No i kran w zlewie w kuchni chcą wymienić, bo mi się zepsuł. Także jutro rano tu jeszcze podjedziemy. Taki jest progres tutaj, więc myślę, że łazienka w miarę ładna.
Z tego co było?
Z tego co było, to jest o wiele lepiej, nie?
Bo tu mieli jakiś taki linoleumowy ten mieli, nie?
No.
Zrobiony prysznica.
To na filmie będzie widać.
To byś
Znaczy już było widać w poprzednim odcinku.
musiał, dołożyć chyba.
Jak ktoś będzie chciał, to sobie pójdzie do odcinka poprzedniego i zobaczy.
Nie, ja myślę, że to powinieneś całą łazienkę dołożyć, więc czwartek zeszły też powinieneś dołożyć.
Zapraszamy.
No i tyle.
Ile? Motyle.
Światła też założyłem, bo okazało się, że my mamy je założyć, lustro też mamy założyć, wentylator też mamy założyć, a na wycenie tego nie było, więc
Na wycenie gadaliśmy z klientem, to mówił, że on sobie elektrykę sam robi.
no.
I to się okazało, że jednak by chcieli, żebyśmy im lampy
Zrobił, kable wypuścił.
I to powinienem powiedzieć, że tak zwany pierwszy fix robi on, a drugi my.
No. Dobra, nic ludziska. Dziękujemy, że oglądaliście i zapraszamy w przyszłym tygodniu.
Nie zapomnijcie subskrybować, kto jeszcze tego nie robi.
Tak jest.